Cześć! W tym filmiku przedstawię Wam sposób składania spoilera w stylu Z L jeden jeden L E na klapę bagażnika od firmy J G D Attack. Ten spoiler pasuje do wszystkich modeli Chevroleta Camaro od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tak prezentują się elementy, które wchodzą w skład zestawu. Mamy tutaj trzy nóżki spoilera, trzy plastikowe stópki, trzy piankowe podkładki klejące, śruby montażowe oraz boczne skrzydła. Do złożenia spoilera będziemy potrzebować kilku rzeczy. Płyn do odtłuszczania. Tutaj użyty został spray do odtłuszczania hamulców, lecz najlepiej sprawdzi się alkohol izopropylowy, inaczej I P A. Ręcznik papierowy, papier ścierny, nożyczki, nożyk do tapet, imbusowy klucz do śrub, klej do szyb z dyszą, środek przeciwko odkręcaniu się śrub i pistolet do kleju. Na początku proszę przygotuj przestrzeń roboczą. Bardzo istotną kwestią jest oświetlenie, czy to sztuczne, czy naturalne, ponieważ trzeba uważać używając kleju do szyb, który jest w kolorze czarnym jak nasz spoiler i możemy przypadkiem zostawić smugi, których nie zauważymy, co później może nam przysporzyć kłopotów, gdy będziemy chcieli go usunąć. Zanim przejdziemy do montażu, odklej plomby w miejscu śrub oraz wyczyść I P ą wszelkie powierzchnie, które będą klejone. Elementy będą składane w takiej konfiguracji. Krok pierwszy. Przyklej taśmy dwustronne na stópki oraz odetnij nadmiar. Krok drugi. Przyklej klejem do szyb stópki do nóżek spoilera, nadmiar kleju wytrzyj papierem. Przy wycieraniu kleju bądź ostrożny oraz kontroluj, czy nie masz go na palcach. Jeśli tak, warto go od razu zmyć I P ą. Krok trzeci. Nałóż klej na duże skrzydło spoilera oraz w nit nakrętkę zaaplikuj preparat zapobiegający odkręcaniu śrub. Krok czwarty. Ostrożnie przyklej nóżkę w dedykowane miejsce oraz z wyczuciem dokręć śruby. Nie dokręcaj śrub na siłę, ponieważ możesz wyrwać nit nakrętki. Zetrzyj nadmiar kleju, jeśli potrzeba.
Krok piąty. Ostatnim krokiem jest przyklejenie skrzydeł spoilera, ale zanim przejdziemy do klejenia, należy przymierzyć skrzydła w swoje dedykowane miejsce. W miejscu klejenia wyszlifuj powierzchnię papierem ściernym oraz wyczyść je alkoholem izopropylowym. Tyle mniej więcej potrzeba zaaplikować kleju, by prawidłowo przykleić skrzydło. Z należytą uwagą przyklej skrzydło do spoilera, ustaw go we właściwej pozycji oraz przytrzymaj dłuższą chwilę, aby klej związał. Gdy zbyt szybko puścisz skrzydło, może się ono odchylić i zaschnąć w nieprawidłowej pozycji. Dzięki za uwagę i powodzenia!